Hej, witam Was na moim kanale. Z tej strony Mariusz ponownie. Słuchajcie, zaczynamy nowy dzionek. Taka pogoda troszeczkę zmienna. No, ponieważ ja w tej chwili mam taki trochę luzik w robotach, jeżeli chodzi o klimatyzację. No widzicie, jaka pogoda jest na zewnątrz. Tam na siłę nie próbuję nic tam, że tak powiem, ćwiczyć i sprzedawać za darmo. Więc no, kręcimy sobie troszeczkę filmiki na YouTube. Słuchajcie, takie przemyślenia dzisiaj mam. Z tego co pamiętam, chyba w lipcu była taka akcja, że <clears throat> na terenie Niemiec tam był taki kataklizm. Ściągnę sobie tą kurtkę. I tam, powiem wam, z tego co pamiętam, to dużo, dużo aut widziałem, pływało sobie w wodzie. Także myślę sobie, że pewnie te auta już trafiają do Polski sobie, albo nawet już są w Polsce. Także muszę wam powiedzieć, że kupno takiego samochodu po podtopieniu, no to jest masakra. Praktycznie to już nie mówiąc o silniku, że on będzie zalany i tam będą cuda wianki się z tym działy, to te auta po prostu będą rdzewiały na potęgę i tam będzie się wszystko sypało w zawieszeniach i tak dalej. Te auta będą po prostu no skarbonką. Słuchajcie, jak to poznać w ogóle taki samochód, że on jest po zalaniu? Przede wszystkim powiem wam, że jak nienaturalnie to auto będzie pachnieć, <laughs> będą jakieś tam, nie wiem, po dwa te zapaszki wisiały, albo gdzieś tam pełno leżało tego, to już niech wam się klapka podniesie. Bo ja teraz byłem oglądać ze znajomym takie autko, muszę wam powiedzieć. No i co się okazało? Autko wypuchane, wypieszczone i tak dalej. I powiem wam, w zakamarkach był taki żółty, żółtawy jakiś tam nalot. I to przeważnie jak tam sobie gdzieś na dole pod dywanikami zobaczycie lub odegniecie sobie te, bo te auta, no handlarze dobrze wymyją, tak żeby i silniki wymyją też, żeby się tego nie zauważyli, także Nie sugerujcie się tym, że ono jest takie super, hiper czyste. Jak jest za hiper czyste, to trzeba, że tak powiem, klapkę otworzyć w głowie, żeby na coś takiego się nie nadziać. No i zwracać uwagę, kiedy to było sprowadzane, bo jak to świeżynka jest jakaś z Niemiec, no to klapka się otwiera, tym bardziej młode roczniki jakieś, za bardzo niskie pieniądze, to na to musicie uważać, bo to kurczę, powiem wam, że znajomy takie auto po zalaniu kiedyś kupił, to chyba było chyba jakiś Citroen, mi się wydaje, Citroen Xsara Picanto chyba pamiętam. Xsara Picasso, przepraszam, Picanto to kijanka. I powiem wam, że się okazało, że to auto było po zalaniu, tam kurczę, potem z silnikiem cuda zaczęły się dziać. Szlak poszła się dymać uszczelka pod głowicą, silnik się po prostu potem zaczął przecierać. Ten transport oleju w środku magistralek był bardzo... No wszystko było zafajdane praktycznie takim z domieszką lekkiego szlamu, powiem wam, także już nie mówiąc, że po czasie to jak zrobiły się upały, to to auto śmierdziało taką zgnilizną niesamowitą, także no uważajcie szczególnie na te świeże sprowadzane furki z Niemiec. Patrzcie, z jakiego rejonu to jest, to można sobie spokojnie w internecie wyczytać, gdzie tam te powodzie były, ja już nie pamiętam, w jakim tam rejonie te powodzie były, ale no kupno takiego samochodu to jest kurczę skarbonka, także dwa razy zastanówcie się, zanim takie auto kupicie. Niech was nie zwiedzie cena, bo na przykład wydacie na auto, powiem, no ile tam, 20 parę tysięcy czy 30, a potem będziecie musieli prawie drugie tyle wrzucić na naprawę, czyli no może nie drugie tyle, ale z 10-15 tysięcy wrzucić na remont silnika, zawieszeń i tak dalej, i tak dalej, bo no wszystkiego sami nie zrobicie, jeżeli nie macie zaplecza, nie macie warsztatu, umiejętności, narzędzi i tak dalej. Także ja jeszcze raz uczulam. Uważajcie na auta niedawno sprowadzone z Niemiec, bo tam się mogą znaleźć te tak zwane pływaki popowodziowe, no i wtedy to jest, że tak powiem, no wielka mina.
przy zakupie. Także to tyle, co chciałem dzisiaj sobie pogadać na temat tych pływaków popowodziowych. Jak Wam się podobało, dajcie łapę do góry, zróbcie suba mojego kanału i na razie hej.